Zapraszam na G2A po fajne promocje. Link w opisie filmu. Drugi odcinek naszego powiewu życia. Zaczniemy sobie od tego, jaką porę roku. Myślę, słuchajcie, że weźmiemy sobie jesień, bo u nas też jest jesień. Jesień, zima w sumie taka, no ale zawsze coś. Także myślę, że zaczniemy sobie od... Niech będzie jesień. A tu już masz dom anonimowy. Ja myślałem, że ja będę budował tutaj światy mieszkalne. Copperdale. Czy to jest ten świat z wilkołaków? Bo tutaj w sumie w Copperdale graliśmy już. W Moonwood Mill nie grałem nigdy, więc myślę, że możemy sobie w tym Moonwood zagrać. No, Marcin, to byłoby złoto, jakbym budował. Słuchaj. Moonwood. No ja tu nie grałem totalnie. To jest jedyna parcela, jaka jest. To jest tu. Mamy gotowy dom jakiś. Chatynka w Nowiu. Okej. Wiem, właśnie wiem, że nikt nie... Właśnie wiem, Marcin. Tu byśmy na pewno byli. Wprowadźmy się. Zostanie nam 16 koła. Pytanie anonimowe, ile twój dom kosztuje? Bo ja tutaj żadnych kodów nie uznaję. Okej, tu mamy chyba ten księżyc, tak? Nów. Co to jest? Aha, bo ja jestem, Boże, magią. <laughs> Nowicjusz. Oh my god, no dobrze. 16, no to jeszcze będzie mnie stać. No dobrze. Ja bym się w ogóle po tym mieście rozejrzał, słuchajcie, zanim zaczniemy. Cześć, coś tamu. Tu mamy bibliotekę w Moonwood, tu mamy bar i kryjówkę pod ponurym kłem. Okej, tu mamy tą chatynkę, tu mamy ktoś... Wolkowie, ktoś tam już mieszka. Czy takie miasto... A tu coś możemy gdzieś pójść? No nie możemy tam się wybrać chyba, nie? No to niby takie fajne, a tu. Czemu nie możemy się wybrać nigdzie? No szkoda. Dobrze, czekamy na dom anonimowy. Ja bym pobudował anonimowy, słuchaj, dom, to nie jest problem. Galeria. A czemu ja mam Czemu jestem zawsze bez połączenia? Nie rozumiem tego. Ktoś mi to wyjaśni? Przecież ja zawsze jestem połączony, o co chodzi? Co te Simsy? Oni teraz zrobili, że nie ma automatycznego łączenia z Naprawdę? A dlaczego tak? Od kiedy takie rzeczy się wydarzają? Przepraszam. No i się będę teraz łączył do jutra. Ten świat to jedna wielka dzielnica. No szkoda właśnie.
No i co z tym połączeniem? Mam 16 235 anonimowy. I podobno Facebook ma awarię, słuchajcie. I Instagram, i wszystko. Aha! Próba połączenia. No co jest? Jej, czy wy możecie ogarnąć się? Bardzo bym prosił. No to anonimowy ja się chyba nie połączę, słuchaj. Wyjdź z galerii i spróbuj jeszcze raz. U mnie działało. Dobra. Tylko teraz no nie zrobię nic, dopóki się nie połączy, nie? A nie, mogę anulować, czekaj to. O nie! Simsy mi Nie! Kręci mi się kółko i będzie brak odpowiedzi zaraz. Jeżeli on się nie zapisze, to mnie potarga. Dobra, o! Mam połączenie z... Czekajcie, ja sobie go zapiszę, dobra? Zapisz jako... Nie... W ogóle co to... Usuń to. Mamy ptaków. Dobrze, nazwijmy to. Tak. O mały włos, a byłby klops. Połącz mnie, proszę cię, połącz mnie. I co, tak będziemy się łączyć do jutra? W zasadzie właśnie nie połączymy. Słyszałem, że żabki w większych polskich miast mają awarię. Wszystko ma awarię, potem jakieś Facebooki mają awarię, wszystko ma awarię, nie wiem, o co chodzi. No połącz mnie, no. O! Dziękuję.
Tam, tam, tam. Anonimowy, czy ty tam już się ten? A jak sobie czekam. Ja sobie zapisuję, co tutaj się podziało. Czekaj. Tesik. Następują cięcia budżetu, bo kosztuje. <laughs> Następują cięcia budżetu! Rozumiem. Rozumiem. Mogą być cięcia budżetu. Byleby było cudownie, pięknie, bosko. Ja to poczekam. Słuchajcie, odcinek będzie hit. Czekamy na dom i na łączenie, po prostu na wszystko. Kochaninki, zarób, bo nie wyrobię. Jak mam co skałkę mam zebrać, anonimowy? No to ty, skąd mam zarobić? No mogę skałkę zebrać, czekaj, zaraz zobaczymy. Ja kończę zakreślać tutaj. Bo ja zakreślam. Ale ja za skałek tyle nie zarobię przecież. To jest hit. <laughs> Wrzuć filmik na OnlyFansa. Dobra, czekajcie, idziemy. Mamy tu jakieś skałki. Tu nic nie ma, anonimowy. Ja, no jak ja mam to zarobić? Gdzie? O Boże! I Kinia, dziękuję za suba! Bimbała!
No co ty, dotknij me klamoty. No co ty na to mały, pragniesz me bimbały. Big klamoty, big klamoty.
Love, kiski, wesołki dla Kini. Dziękuję za subskrypcję. Praktyczną magię.
Washio Fra.
A niech se poćwiczy hop.
Yes, your palace.
No i co? I jakby się zaciął? Magia mnie nie wyczaruje domu? Jak to?
Oh,
Tak, Kinia, no wiem, znam. A co?
Jontus Bip.
Czym się różni ta magia?
Bibius Yarpalis.
Nie, nieokiełznanej. A weź nieokiełznaną poćwicz. 16 500 anonimowy i ja nie mam takiego budżetu. No nie mam skałki nawet, żeby sprzedać. Czym jest migoczący kamień? A mogę go sprzedać? Nie mogę!
Ka.
Praca dorywcza? No może i mam, czekaj.
Oh,
O mój Boże, tu jest teraz inaczej wszystko. Podróżka. Gdzie to jest? Biznes?
Bipso V.
Znajdź pracę. To weźmy w ogóle, znajdźmy pracę jakąkolwiek, niech ma. Przychodziła koło mojej pracy dzisiaj. Ojej, Kinga, what? A powiedziała się dzień dobry albo coś? <laughs> Dobra, weźmy mu coś. Streamer gier. Tajny agent. Marzę o focie, nie no po co miałem jej coś mówić. <laughs> Ja wiem, Marcin, ale ja jednorazowa to nie, no bo to i tak on dopiero by jutro poszedł do tego, nie? Bo teraz to dupsztal. O, anonimowy wyciął koszty. Świetnie. Weźmy mu, dajmy mu tego oddanego pracownika, a niech będzie, nigdy go nie miałem. Aha, bo ja mam pracę! Matko, on jest komornikiem! Anonimowy udostępnił, widzę. Dobra, anonimowy. Widzę, widzę. Przecież on ma pracę z historii. Moi drodzy, on ma już jakieś przecież tutaj umiejki też. Aha, komikiem. Co ja gadam? Boże, komik, a ja komornik. Chciałbym, żeby on był... <laughs> No dobrze, komikiem jest, świetnie. Idziemy do galerii. Gdzie to było, że anonimowy? Tu.
Copperdale Street House. Nie, nie street, tylko started. Nie wiem, co to znaczy. Może miało być started albo coś anonimowe, coś ten? Wyposażone. Dawaj mnie to tu. Oje! Bożeż, jak mi trzasnął drzwiami. A starter, a starter. I Marcin, dziękuję za buciki. Komornik puka do drzwi. Anonimowy, czemu tu nie ma tynku? A już wiem, czemu nie ma tynku, bo nas na to nie stać. <laughs> Czy to jest prawda, że nas na to nie stać? Anonimowy, powiedz mi. Powiedz mi, just tell me. Praktycznie może ci pomóc. Na przykład jest czarna, naprawę zepsutej pralki czy coś. Właściwie, Na innym Asimie, a nie Kuzena, to nie pamiętam. To jest taki design, co ty chcesz? Beton. Nie no, beton to nie, no to potem to naprawimy ten beton. Dobrze. To w takim razie mamy już gdzie mieszkać. Obejrzyjmy sobie naszą nową parcelę. Uuu! Tutaj również beton. Dobrze. Aha, czyli nie <laughs> mamy telewizora jeszcze. Nie stać nas na telewizor, słuchajcie. No taka jest prawda, no. A, dobrze, platan, tak, tak. No dobrze, ale jest okej. Tu mamy taką podstawową bardzo łazieneczkę basic. No zarobimy na to wszystko, zarobimy, słuchajcie, nie martwmy się. Anonimowa, jakiś pokój do magii. Skoro on jest magiem, to nie, już nie ten. <laughs> Są książki, no tak. Dobrze, no taki basic, basic. Mhm. O! No! <laughs> Po co mu TV? Od czego ma wyobraźnię? No właśnie. W symulatorze dom budowaliśmy i beton wylewaliśmy, to już wiem, dla kogo domek. Dla nas, Marcin, dla nas. No dobra, jest taka bardzo podstawa. Dobrze, masz rację, no mówię, podstawa podstawy. Niech będzie, czy on to. Aha, Jeffrey. A Jeffrey jest bogaty z tego, co pamiętam. Czemu? To jest gwiazda? Boże, gwiazda na mojej parceli? Prawdziwa gwiazda na zaszczycie swoją. No świetnie. To poznaj tego Jeffreya tutaj. A możemy jakiś... Tak, najpierw go poznaj. To się nazywa Harry Potter? Nie.
Animal. Shalva Yorib Dunba.
Cześć, Kruczet. Hejko.
Gauna. Uh-huh. Gasinar Pliffa. Febine Macinerf.
Ja wiem, wiem, wiem. No ale on też powinien mieć w swoim jakimś domu ten, nie?
Olaba. Lurbus.
Tutaj świetny taki. A możemy mu magię coś tutaj walnąć? Chyba nie mogę. Dlaczego nie mogę go zaczarować? Bo nie umiem?
Orb. Nurchel. Lumbik Luna Watch.
No dobra.
Spino?
Słuchajcie. Urodził się magiczny, taka jest jego natura.
Yafru.
Tak, nowa rozgrywka, tylko i wyłącznie Twitchowa. No potem na YouTube też będzie. Pochwal go szczerze, może da nam jakiś hajs.
Yemful? Chelky.
Daj mu, udawaj osobistość.
Boona. Wibis. Aw.
Muska.
Czy to Marcin? Czekaj. Uuu, update Gandeta Marcinek. No, to trzeba zrobić. Autograf od niej? Boże, babo! Nie, nie ma jej. Ej, baba. Gdzie ja w ogóle mieszkam? Co to jest? Bar. Aha, mieszkamy koło baru. Mhm. Ej, ta baba. Co to jest? Dawaj, wykop to. Będziemy mieć hajs. Nie ma tu niczego więcej? Tam już nie możemy pójść dalej. Bardzo mi przykro z tego powodu jest. Tutaj żab również nie ma nic. Nie ma baby artystki tej pięknej. Bo tyś wziął jakąś parcelę 4K, ja wziąłem najtańszą w Koper... Aha. No widzisz, rozumiem. Tu Kat pisze. Okej. Ale co ty wyrzucasz? Ty masz to... Czemu ty to wyrzucasz? Ja myślałem, że będę mógł to sprzedać.
Ethan Quofi.
Ej, Jeffrey, bo ty jesteś w ogóle kasiasty.
Stumsy Turup.
Czy jesteś w stanie mi pożyczyć kasę? Daj mi coś.
Yib Saquinario. Kissape Niafloof.
Daj mi hajs.
Kissape Simona Saro. Imfalna Seraphi.
Ja bym chciał hajs.
Ah.
Hizoi Brabani.
Brogi. Yakalau Shu Bretno. Parsife.
Daj mi pieniążka. Gdzie ty w ogóle leżysz? A, tutaj. O, dzień dobry. A ciebie przywitam również przyjaźnie.
Oi, Shadow Limp Lissera.
I tego pana też kim? Marcel.
Aze. Zappin Quarjabi.
Masz, powitaj wszystkich.
Monsipsarde.
Jutro mamy do pracy na którą? Na 17. Tak? Tak.
Spinay. Huh? Holger Beret.
No on pójdzie, tylko no widzisz, no teraz no... Poznajemy osobistości wszystkie.
Yabasani Fab.
Świetnie.
Bantra Baragaba.
Boże, pani ma jedzenie! To pan jest, przepraszam. <laughs> Za bardzo się podekscytowałem.
Wanafesh.
Ja już wiecie, myślałem, że idzie pieniądz jakiś, nie?
Wafata.
Coś tego.
Ah.
Paro Pondal.
Sul.
Bruha Galopa. Dear Full stop.
Ale czekajcie, daj mi te żarcie.
Aha.
Loom Apollo.
Zaproś sąsiadów.
Gaba.
Sprzedamy ten talerz.
Gossip. <laughs> Bimbus.
Ale daj go! Dlaczego go zabierasz?
Philibok.
Vips Wabitaba.
Ah, Conqueroo.
No dobra, wejdźcie i dajcie mi talerze.
Benaya.
Podrywaj Nancy. Dobrze. Nancy, gdzie jesteś? A ty, no połóż mi ten talerz z tym kiszonką. <laughs> Czy z czymkolwiek to jest. Mhm. Dobra, czy ktoś może idzie jakiś sławny? No nie. Tu. Jezu, pani. Pani przyjazne. Błagam autograf, proszę mi go dać. Ja potrzebuję pieniążka. Coś tu się pali. No to nie jakby... Ugaś. No jakby nie nasza sprawa. Daleko ode mnie się pali. Ryby w okolicy. A mamy tu jakieś stawy? Tu coś jest, ale to nie, tu możesz, tu nie możesz dołowić. To takie widzicie, no. Mieszkamy w takiej bardzo spokojnej dzielnicy bez łowienia. A tu w tym... Nie, żartowałem. Idziesz do niej po ten autograf? A widzisz, <laughs> widzisz, Andrelo, widzisz?
Huh.
Ach, Marcin! Tam, gdzie jest most? Nie wiem, dawaj autograf. Dasz mi?
Marinai.
Oh!
Daj mi, sprzedam!
Oh!
Olawate.
<laughs>
Sharnu.
Oh,
Brifna.
Dobra, ile to jest warte? Boże, 50. A mogę jeszcze jeden?
Morhe Brab. Finos?
Oh, Penosa.
Shabni de Kwambo.
Nova. <laughs> Yibs.
Oh!
Czekajcie, zarobimy. Zarobimy.
Uh-huh.
Finish.
Wasusa.
O, wycenę mogę? To czekajcie. Mogę takie rzeczy zrobić? Czekaj, pokaż mi to. Tutaj kolekcjonerowi wyceń. No wyceń.
Birosh.
Quinarb.
Jezu, czuję hajs!
Bono Plerum Ganira.
O, zdjęcie. Nie idź! Pani nie idzie! Pani jest moim tutaj dochodem! Dziękuję za... <laughs> Kat, za kleksa. Dziękuję za burgerki. Pani mi... Chodź tu. Nie, przestań już tam wyceniać. Ile? Jezu, 300! Boże. Dobra, kolekcjoner masz, łap. Za 300 możesz mieć. <laughs> Hajs mi ucieka.
Oh, Shishatab! A Kanbubu.
Oh. <laughs> Neeb.
Gribba.
Dobra. Fotki nie chcę. Dobra, to dawaj autograf jeszcze. Tak razy 5. Chyba że się na mnie obrazisz, to będzie gorzej, ale myślę, że to powinno ci schlebiać, żeby od ciebie 1000 autografów.
Bonzab Manab.
Marinai.
Oh!
Yibs.
<laughs>
Dawaj, dawaj, dawaj kasę.
Olawate.
Oh,
Co? Ja zostałem gwiazdą? Jak to?
Morhe Bravo.
Gdzie? W jakim momencie życia mojego?
Neeb.
Bomzoy?
Vadish. Anib.
Oh.
Nie, nie jestem gwiazdą. Nie mamy autografów. Jeden. Ona już nie chce. No a weź jeszcze raz. Co?
Brifnafonzo, Manab?
Oh, Penosa.
Oh, Vadish.
Nova.
Dawaj!
Oh, Princhup.
Dawaj mi to. To jest żebranie.
<laughs> Vadish.
Okej. Tam coś się... O Boże! Po raz pierwszy widzę wilkołaka! Jezu, jaka przemiana! A czy ja mogę ich zaczarować? Co tu się... Ja jestem magiczny, ja się nie babram w błocie. Dobrze, sprzedaj to. Wyceń. Jezu.
System. Benar Pelka.
<laughs> Albo autograf, albo Avada Kedavra.
Merkid Tibanahu. Funiata. Lenarg.
Okej. Sprzedaj ten za 300. Wyceń. Ej, kasa mi ucieka. Chodź tu. Czekaj, pani poczekaj jeszcze, dobra? Pani poczeka, pani gwiazdo. Ja bardzo marzę o autografie od pani. I tak jestem Harry Potter. No nie, ona już poszła. Dobra, może kiedyś wróci. Sprzedaj. A czy te wilkołaki wampiry już się ogarnęły życiowo? Ogarnęły się, dobrze. Ile mamy? Mamy 1000, słuchajcie. Anonimowy, czy chcesz dom pozmieniać, żeby... O Jezu, tu jest jakaś...
Oh.
Moment, a czy ja mogę to ciasto przygarnąć do schowka?
Flurbase?
Ile to kosztuje?
Turb.
Nie mogę.
Hey.
Mhm. No dobra, to do zamrażarki proszę mi tu wstawić.
Lunisi Sloom.
<laughs> Kasa mi ucieka. Poczekaj, pani gwiazdo. Dobrze, a ty byś mógł... A weź do krainy ma... Nie zniszcz mi kamienia, tylko... Aha, wydarzenie towarzyskie trwa. Mhm. No dobrze. To skoro trwa wydarzenie towarzyskie, to proszę bardzo, idź sobie, skorzystaj, mój drogi.
Big Sequinario.
Anonimowy, chciałem zapytać, czy chciałbyś ten dom jakby wzbogacić, bo mamy już pieniążka jakiegoś, ale dobrze, no spokojnie.
Oh, Dars.
W sensie zrobić taki upgrade, żeby było nas stać, nie? Na wszystko już.
Mom.
O, dziękuję Marcin burgerki. Na skarpetkę dla Zgretka. Tak, dokładnie. Dziękuję bardzo. No idziesz tutaj do tej łazienki. Alex, zapraszam serdecznie.
Ganira Cebu. A Wimbo.
Uba Wena. Conflibo Daba. Torque Bashoshi.
A, dobrze, anonim. Konkret pieniądz, rozumiem.
Bernard.
Dobrze, to ty... Co następnym razem? Co ty by? Co to jest? A, my się już nie lubimy. To chociaż powitaj się, powitaj się pani, powitaj się pani. Pani się powita! Przecież ręce myję dla pani specjalnie! Pani się powita! Nie, pani stwierdziła, że oleje Aleksa i... Dobrze, chodź tutaj. Chodź tutaj. Magia. Chowańce. Nie mamy więzi. Ćwicz magię nieokiełznaną. Najwyżej spalimy dom i będziemy mieszkać pod gołą chmurką.
Ha!
I taki będzie grande finale.
Bringus.
Papa. Pan już musi iść. No pani się, widzisz, na dole nie powitała. Ja specjalnie daję rączki, a co on się znowu zawiesił? Czemu ty się wieszasz?
Wibius. Your palm.
A on myśli.
Ipso V. Zorpum Ra.
Tak, nie, to ja pamiętam, że kiedyś jak to wyszły te
Tus Bip.
magiczne rzeczy. Uuu, odkryliśmy infernację. Szkołę magii czarodziej definiują obrana przez niego ścieżka nauk. Jakim czarodziejem jesteś? Aha, dobra. Czy możemy przetestować na przykład coś już tutaj? Ej, zróbmy infernację. Na przykład... Czemu nie mogę podpalić tablicy bez sensu? Przecież czarodziej może podpalić wszystko, to jest oszukane. Mogę na przykład panią zrobić infernację? Mogę. Infernuj ją! Aha, muszę do niej podejść, nie no, dramat, z daleka to zrób. Przecież cię wyczai! Ja pamiętam, słuchajcie, jak w The Sims 1 był coś takiego jak magiczny gość. I tam była magia zakazana. I jakby nie można było się wśród simów obnosić na mieście z magią, bo mogli na ciebie donieść, że ktoś jest magiczny. A tutaj w The Sims 4 on musi podejść przed twarzą, machnie jej ręką i ją podpali. No po prostu... Idź. Idź po prostu, Alex, dramat. No podejdź do niej na 2 cm i ją podpal. Mhm. Nie, minęli się, żartowałem. Dokąd ty idziesz? Proszę mi wytłumacz, dokąd ty idziesz?
Aha. Dobrze, rozumiem. Na wilkołaku Marcinek, a te wilkołaki już się spłoszyły. A ta pani co tutaj? Ej, czekajcie, a zrobię... Aha, on poszedł tutaj, żeby ją podpalić, a ona jest tam. A nie, ty żeś zainfernował... Mhm. Chodź, tutaj zrobisz. Podpalisz im większy płomień zrobisz. Idziesz? Chodź, chodź. O, jesteś mi nowicjuszem, świetnie. Talent do zbierania. Podczas zbierania magicznych składników w krainie magii ten sim otrzyma więcej przedmiotów. Eksperymentowania i uprawiania magii ten sim szybciej zdobywa doświadczenie i odnosi więcej sukcesów. Mhm. Eliksir to mi tak średnio. Które wziąć, bo w sumie nie wiem. Wiem. Już wiem. To, które wezmę, dowiemy się w kolejnym odcinku na YouTubie. Pa! <laughs>